Cześć widzowie, a w tym odcinku mam was do powiedzenia, że zrobimy nowe studio. Tak, już mam sobie tam przygotowane takie studio, gdzie będę miał wodę, potem wezmę sobie komputer, będziemy grać w Minecrafta, ale też w domu będę miał biurko i tutaj też będę miał, w takim moim studio będę i zrobimy też studio, jak
Να το βλέπεις, πού μυαλό με τα ασχολούνται με τον αδερφό.
dacie 80 subów jak dacie 80 subów na tym kanale, no nie, no mało brakuje, mamy 62, mamy 62, więc mało brakuje.
Δεν είχε μόνιμη σχέση με το Να είναι σοβαρή, και κυρίως σοβαρή.
No nie brakuje aż tak dużo, więc jak będziemy mieli 80 subów pod tym filmem i na kanale, oczywiście na kanale też musi być, to wam pokażę nowe studio, będzie mega dużo tam rzeczy. Nie no, w tym to nie będzie, w tym tutaj miejscu to nie będzie, ale mam też do pokazania, bo przed chwilą coś do mnie stukało jakby tutaj, więc potem zrobimy malutkiego, krótkiego live'a i wam pokażemy, który będzie trwać godzinę, więc wpadajcie, będzie tutaj godzina. Godzinę będzie trwać, więc wszyscy wpadajcie na mojego live'a.
Εγώ γιατί
A więc pokażę wam wtedy te studio i będzie bardzo fajne. Ogólnie, no tak. Więc te studio, jak zobaczycie film,
Θωρώ μια ψυχή που φωνάζει για βοήθεια.
to jak zobaczycie nowy film, to od razu wpadajcie, bo na 80 subskrybentów, jak będziecie wyświetlać 80 subskrybentów, to już w jutrzejszym dniu pokażę studio, więc wszyscy wpadajcie. Jak będzie pokazywać 80 subskrybentów, to w jutrzejszym dniu zrobię te studio. Wszyscy muszą być na kanale. Nie zapominajmy, na 100 subów robimy balon na mnie i na 100 subów też robimy nowy kanał, gamingowy kanał. Będę nagrywać. Na razie tutaj nagramy Minecrafta, potem Minecrafta to nagrałem na tym odcinku, na tym kanale, a potem zaczniemy na gamingowym nagrywać Robloxa i Minecrafta.
Σιγά μην τον άφηνα να του περάσει έτσι. Όχι.
Wszystko tylko
Εξαρτάται.
tutaj w myślach mam.
Από την ξεροκεφαλιά του πατέρα μου.
Więc zaraz pomyślimy, co możemy tutaj do was nagrać. I no, mam nadzieję, że coś nam się tutaj uda wyciskać.
Ο θείος το ξέρει.
I wam pokażę studio. O, normalnie jak zobaczycie to studio, to padniecie.
Τέλεια. Ο θείος θα γίνει έξαλλος. Ο μπαμπάς μου δεν θα βρει μέρος να κρυφτεί.
Normalnie jak zobaczycie, no nie no, nie padniecie.
Πολύ όμορφη είσαι εσύ. Για πού το έβαλες, για το προξενείο;
Nie jest takie ładne to studio. Ale normalnie musicie zostawiać. Bo zaraz wam pokażę.
Όχι, μωρέ, προσπαθώ να γράψω ένα κομματάκι.
I na Nie wiem, jak lubicie bardziej It's My Slow ode mnie, bo on nie pokazywał twarzy, się ukrywał, a teraz dobra, w końcu pokazuje chyba.
Ώστε έστειλες demo σε δισκογραφικές εταιρείες, ε; Προσπαθώ να, ξέρεις, να δοκιμάσω πράγματα μπας και γίνει κάτι. Καλά. Εγώ είμαι σίγουρη ότι στο τέλος θα κάνεις αυτό που θέλεις. Αλλά αυτό με τη σκηνή είναι κάπως παιδικό.
A ja od kariery, pierwsza od kariera zacząłem od samej kariery zaczynać robić twarzą, ale wiecie co?
Παιδικό; Ναι. Το μόνο που μένει τώρα είναι να οδηγείς τα κάγκελα με ένα πανό. Αφήστε με να γίνω μουσικός.
W gamingowym kanale zrobię jeszcze troszeczkę kanałów, zrobię jeszcze jeden, co będzie po Cyplisku, więc wpadajcie tylko na ten kanał.
Είναι πολύ εύκολο να κάνεις πλάκα όταν έχεις ένα μπαμπά που σου Θα σου πω ένα μυστικό. Υπάρχουν μπαμπάδες που λένε καμιά φορά και όχι. Είτε το πιστεύεις είτε όχι, υπάρχουν. Θα σου πω κι εγώ ένα μυστικό.
I będzie się nazywać, wam zdradzę, ale innym nie zdradzę.
Υπάρχουν μπαμπάδες που είναι μακριά, σου στέλνουν λεφτά κάθε μήνα και σε παίρνουν τηλέφωνο κάθε Χριστούγεννα, Πάσχα και στην γιορτή σου.
Uwaga, będzie się nazywać
Επίσης υπάρχουν μπαμπάδες που σου λένε ότι θα έρθουν να σε δουν, αλλά δεν έρχονται ποτέ.
S
Αλλά είναι τόσο εύκολο να κάνεις την επαναστάτη στην αυλή του μπαμπάκα σου λέγοντας «Φεύγω από το σπίτι, δεν θα με ξαναδείτε», εκτός κι αν περάσετε από την προσκυνή αυλή.
L S przecinek L. Coś takiego będzie w kanale, więc wszyscy wpadajcie, wszyscy wpadajcie na wszystkie moje kanały, wszystkie, wszystkie, pyk, pyk, pyk.
Όταν ο μπαμπάκας όμως σου στέλνει τα λεφτά, εσύ τα τσακώνεις. Έτσι δεν είναι; Μην παντρεύεις τη Μίλη. Συγγνώμη κιόλας. Οκ.
Wszystkie ne muszą być.
Κάνε λοιπόν την επανάστασή σου στην αυλή και πριν κοιμηθείς πήγαινε να βγεις στο παλατάκι σου.
Wszyscy musicie być na kanale, le, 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 le.
Καληνύχτα, Τζον Μπόι.
Może nie wiem, jeśli wam pokażę szybciej. Jeszcze będzie PTMUSI. Oczywiście, że zrobimy taki film, to
Εμένα δεν μ' αρέσει να μιλάω για συγγενισμό, αλλά ο Σπύρος πραγματικά δεν παίζεται.
i będziemy robili więcej filmów po prostu, więc potem zrobię takiego live'a, bo słyszałem, że coś stuka, może ktoś tam, gość tam i zobaczymy, bo troszeczkę się cykam.
Εντάξει, το ξέρω τον κύριο Σπύρο από τη γειτονιά. Δεν του έχω μιλήσει βέβαια, αλλά μοιάζει καλός και σοβαρός άνθρωπος. Ο Σπύρος είναι αυτό που λένε δεν ξέρω τι να πει.
Na razie jeszcze jest dzień.
Ναι, ναι. Αυτό που τον χαρακτηρίζει είναι το χιούμορ.
Może potem w nocy w domu sprawdzimy, a nie w tym
Μάκη.
Ο Σπύρος, χιούμορ, φιλός, ευαίσθητος, κυρίως φαινόμενο.
studiu wielkim. I też kupię Minecrafta w prawdziwym życiu i zobaczymy, czy wiedzą, co ja w ogóle mam na sobie.
Ναι, και είναι τουλάχιστον μία φορά τη βδομάδα στην εκκλησία.
Dzisiaj zrobimy, no będzie praca, więc wszyscy musicie być na tym kanale. Zrobię jednego live'a, jednego odcinka. Jak to nie jest w ogóle short, to jest coś takiego, wiesz, tego. No nagrajmy, no nie wiem, nagrajmy. Fajnie będzie, jeżeli tak zrobimy. Uhuhu. Billie Eilish. Tak.
Είσαι φαινόμενο. Να σου γνωρίσω την κυρία Λουκά, Λουκία Λουκά.
A więc no, wszyscy muszą być na kanale, wpadajcie.
Χάρηκα τα χέρια μου και τα μες στη μουτζούρα, ρε. Μες στη μουτζούρα.
I czekam po prostu na was, czekam po prostu na was, zaraz będzie.
Κλείστο φρονιμάκι, κλείστο, κάνεις κανένα κομμωτήριο.
Wszyscy czekam na was, czekam, czekam.
Λοιπόν, πάτε μόνοι σας, εγώ δεν έχω έρθει εδώ. Με τέτοιο σπρώξιμο πάνω από τα χέρια μου.
Kogoś zobaczymy, mam nadzieję, że coś tam zobaczymy, ale na razie nie.
Κάποια στιγμή εγώ θα... Και εσείς μην...
Potem w nocy wejdziemy w głębę lasu.
Μήπως να φύγω να αφήσω την οικογένεια μόνη της; Όχι.
I zobaczymy, kto tam do nas stukał.
Μα τι λες, Λουκία μου, τώρα θα φύγεις; Καλύτερα.
Na razie to w studiu słyszę, może też w domu coś będę słyszał, że tak się tyk, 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 tyk.
Δεν τρέπεσαι ρε γαϊδούρη, δεν έχεις καθόλου τρόπος.
Styka naprawdę, ja wam nie kłamię.
Δεν είναι από τρόπος. Ήρθε η γυναίκα να σε γνωρίσει. Εμένα να γνωρίσει.
A więc czekam na was.
Τρελός κονδέτης τα πρόσφατα.
Wszyscy czekają.
Τι έχεις να μου κάνεις, γυναίκα κουράζομαι. Θα παντρευτώ καμία άλλη, έρχεται να πίνω τα πόδια σας.
Uhu. Będzie więcej shortsów dzisiaj.
Είναι καλύτερα να ασχολήσω όλη μέρα με τις αγγελίες εφημερίδες.
O kurde, nie, czekaj, czekaj. Dzisiaj zrobię dużo shortsów, a bardziej z filtrami więcej shortsów.
Να σκοπεύεις, σημειώνεις τις αγγελίες εφημερίδες. Ναι, σημειώνω. Μου λες, ξέρω όχι.
Więc musicie wszyscy być.
Αφού όλη μέρα στο κινητό.
Tak, a więc kończymy ten odcinek i czekam na was.
Εντάξει, θα την πω την κυρία.